W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze, Synu, Duchu Święty Boże, bądź uwielbiony. Trójco Przenajświętsza, zmiłuj się nad nami. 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 Ojcze, Synu, Duchu Święty Boże, bądź uwielbiony.
Trójco Przenajświętsza, zmiłuj się nad nami. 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 Ojcze, Synu, Duchu Święty Boże, bądź uwielbiony. Trójco Przenajświętsza, zmiłuj się nad nami. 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 Ojcze, Synu, Duchu Święty Boże, bądź uwielbiony. Trójco Przenajświętsza, zmiłuj się nad nami. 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 Ojcze, Synu, Duchu Święty Boże, bądź uwielbiony. Trójco Przenajświętsza, zmiłuj się nad nami. Trójco Przenajświętsza, zmiłuj się nad nami. Trójco Przenajświętsza, zmiłuj się nad nami.
Trójco Przenajświętsza, zmiłuj się nad nami. Trójco Przenajświętsza, zmiłuj się nad nami. Trójco Przenajświętsza, zmiłuj się nad nami. Trójco Przenajświętsza, zmiłuj się nad nami. Trójco Przenajświętsza, zmiłuj się nad nami. Trójco Przenajświętsza, zmiłuj się nad nami. Trójco Przenajświętsza, zmiłuj się nad nami. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.